Siemano, z tej strony Arti, a to jest przedostatni odcinek z Retro Brawla. No więc zapraszam do oglądania. Ponieważ to jest ostatni odcinek, bo otwierałem codziennie te skrzyneczki, nic po prostu nie mogę z nich dropnąć. Rangi się prezentują tak. Lecimy sobie rundkę bólem. I po tej rundce pokażę wam, jak pobrać Retro Brawla i jak dodawać się do znajomych tutaj. Instalować Retro Brawla należy wpisać w wyszukiwarce Magic Brawl, kliknąć w pierwszy link, w pierwszą stronę i tutaj macie do wyboru Magic Brawl albo Retro Brawl. Bierzecie sobie tutaj tego Retro Brawl, zjeżdżacie na dół, klikacie Download on Android i to wam się pobiera. A gdy się pobierze, musicie zaakceptować, wyrazić zgodę i tyle. Jeżeli chodzi o dodawanie do znajomych, no to tu jest ID przy profilowym i to ID na przykład można dodać też przez klub. Wpisujecie sobie ID na przykład Share Invite, można też udostępnić zaproszenie, skopiować linka.
Tu możecie na przykład w profil i przez profil chyba też się dało. Ale nie jestem pewien. Tutaj niedużo mi brakuje do Jessie. No więc spróbuję ją odblokować dzisiaj. Udało się wbić dwa Brawl Boxy i Jessie. Tak się prezentuje, zaraz ją sobie przetestujemy, rundkę zagramy i Brawl Boxy. Oczywiście nic nie ma, a w drugim tak samo nie ma nic. No więc lecimy, jedną rundę zagramy sobie nową postacią. Dobra, no więc lecimy. No tak. Okej, jest tutaj Shelly. Pierwsza eliminacja. Kolejny tutaj eliminacji z tego co widzę. To jest właśnie fajne, że to się tak odbija. Bo jak jest kilka skrzynek przy sobie, to łatwiej mi będzie zebrać. Fajnie było sobie ulta przetestować. Dobra, 6 zadymiarzy. Szelka. No i ja na przykład sobie w nią trafiam i się odbija. Leci ulcik. Okej. Daryl tam kampi. Czy uda mi się to wygrać? Pierwsze miejsce zająć. Okej. Jeżeli ona się podleczy, to nie mam szans. Tam jest ricochet. Ona tu próbuje wejść. To będzie bardzo źle, jak tu się dostanie. No i pokonani. I mamy 8 pucharków.
Jeszcze jedna rundka i mamy skrzyneczki dwie. Dobra. Tutaj mamy Colta i Shelly. Jeżeli trafię. Ajajaj. Ale i tak nie wiem, czy +1. Nie. Okej. Więc jest źle. Niech ten Colt z Rico się tutaj powybijają najlepiej. No. Tak nie będzie. Siódmy. Mamy drugą. I mamy skrzyneczkę. No i nic nie ma. Jeszcze upgrade'a. Nie stać mnie. No więc dzięki za oglądanie i widzimy się kolejnym razem. Cześć.